Siemano. Artur dzisiaj chory jakiś taki kurwa. Nie wiem, czy mnie Ojmiakon jakiś dorwał, czy Omikron, czy Microsoft. W każdym razie kurwa człowiek nosił maski, zanim to było modne i jednak człowieka dopadło coś, ale to nie jest kurwa ta cała historia z telewizji. Powiem wam tak, zima idzie, ale fajna, fajna taka zamglona atmosfera się zrobiła, co? I powiem wam, doceniam szósty bieg podgrzewania foteli w starych Audi, bo naprawdę można sobie jajka odparzyć, co akurat ja lubię w zimę, żeby mnie grzało, tak? Więc słuchajcie, dzisiaj to chciałem się skonfrontować, dawno mnie nie było. Dzisiaj się chciałem skonfrontować z taką często opinią, jakimś takim dziwnym ambicjami lakierniczymi, które często na forum się obijają, czyli robię dobrze albo nie robię tego wcale. No to jest taka opinia, która jakby krąży po tym całym internecie, po naszych forach, że wszyscy to robią dobrze, wszystko jest zajebiście i tak dalej. Powiem wam tak, ja uskuteczniać lipę też potrafię, też czasami to robię. Nie boję się tego przyznać, bo to nie jakby nie ubliża mnie bezpośrednio, tylko po prostu ma to przełożenie bezpośrednio z jakby portfela klienta, tak? Czyli ja potrafię to robić, ale jeśli klient chce trochę taniej i chce na czymś oszczędzić, to dlaczego ja nie mam wykorzystać swoich umiejętności, żeby coś zrobić tanio i szybko? A jak będzie to z trwałością? No nie oszukujmy się, jak kurwa się bijecie na forum, że ten zrobi za szóstkę, a ten za piątkę cały samochód, no to trochę mi się to gryzie jakby z tymi wszystkimi opiniami, że wszyscy robią dobrze albo wcale, bo ceny za usługi, jakie tam co niektórzy biorą, to są takie, że na materiał nie starczy, więc też mi się to gryzie jakby z tą taką ogólnie panującą opinią, że robimy dobrze albo wcale. No to widać, wszyscy robią wcale, ale wszyscy robią kurwa za pół darmo, więc ja nie wiem, jak wy to robicie dobrze w tych pieniądzach, które krążą po forum i zarówno jeśli chodzi o pracę lakiernika i to, co pracodawcy nam oferują, gdzie tu się wszystko kurwa ma do siebie, tak? No skoro robicie dobrze albo wcale, no to jak już robicie te dobrze, no to za te dobrze powinno się brać pieniądze, no bo ja sobie nie wyobrażam robienie dobrze całości za 5000, kiedy kurwa materiał kosztuje te 5000 na całość, tak? No to w najlepszych przypadkach, bo jeszcze jeśli doliczymy sobie ceny jakby warsztatu i tak dalej, narzędzi, które się tam zużywają i tak dalej, no to się okazuje, że robicie dobrze dla idei, tak? No bo to kurwa zarobkiem tego nazwać nie można. Więc jak ja na tą sprawę się zapatruję? Ja się dostosowywuję do klienta. Jeśli ja na przykład widzę, że dana robota Nie wiem, żeby dobrze zarobić, kurwa, to też jest temat rzeka, tak? Dobrze zarobić w tym kraju. Dobrze to jest, jak kurwa mój kolega mówi, to jak się jeszcze odłoży, a to, co się kurwa przeżre i wyda na życie, to jest po prostu zarobek zwyczajny taki, bez dobrze, bo dobrze to jeszcze jak mi coś zostanie, a to, co ja wydam, wyżrę, kurwa, i wydam na paliwo i na materiały, to nie jest, kurwa, dobry zarobek, tak? Dlatego się właśnie czasami dziwię, jak ktoś potrafi zrobić za piątkę samochód i twierdzić, że to się da. No kurwa, no stary, no to ja ci życzę jeden z drugim, żebyście tylko takie roboty mieli. Ja już wam kiedyś mówiłem, kurwa, połamania maszynek, żeby wam się kompresory zacierały, kurwa, i tak macie na to, żeby sobie kupić drugi lepszy. Jak robicie za piątkę, no to przecież, kurwa, to kompresor, kurwa, to zajebisty będzie za piątkę, tak? No celowo nie liczę, kurwa, wszystkich wydatków. No piątkę dostajecie do ręki. No, ale jak ja się na to zapatruję, ja powiem wam tak, jeśli ja na przykład widzę robotę, kurwa, która kosztuje na moje oko, żeby zarobić, już nie mówię dobrze, ale zarobić, że ona powinna wynieść 20 koła, no to ja mogę zrobić za 15 przykładowo. Mogę i też zrobić tą samą robotę za 10. Oczywiście spada w niektórych punktach jakość, to nie tak, że to będzie jak psu z dupy wyciągnięte, ale spada w niektórych punktach jakość, spada na pewno trwałość takiej roboty. Jakość materiałów, no też trochę, no bo tu człowiek sobie oszczędzi, to po co ma kupować, kurwa, podkład, jak właściciel ma wyjebane jajca, podkład za 300 zł, kurwa, jak może kupić za 100, tak? Więc tu też idzie, no, nie wiadomo gdzie takie skróty się będzie robić, jak już się zgodzi na niską cenę, ale gdzieś one muszą się pojawić, no i na to musimy być przygotowani, więc ja to widzę tak, panowie, darujmy sobie z tą hipokryzją, kurwa, robię tylko dobrze albo wcale. Się kręcą tutaj. Darujmy sobie jakby z tymi, kurwa, hipokryzjami, robię dobrze albo wcale, nie, bo robimy tak, jak klient nam zleci i na ile ma pieniążków. No umówmy się, że tak jest, a nie takie, kurwa, jakieś górnolotne pierdolenie, że robię dobrze albo wcale. Tak, no to skoro robicie wszyscy dobrze albo wcale, to co ja jestem jakiś, kurwa, wykręcony, kurwa? No nie, no po prostu tak jest. Jak jeden chce dobrze, to mu się robi dobrze. Powiem wam tak, a propos tak przykład tego Audi, co tam te klamki wrzucałem, tak? No gościu sobie oglądał ten samochód i stwierdził, że no on sobie zdaje sprawę, jaki ten samochód jest. Pytał mi się, ile te klamki wytrzymają, czyli zakładał w swojej głowie, co tylko bardzo dobrze o nim świadczy, że zdaje sobie sprawę, że to jest tymczasowy efekt, pomimo że musiał za niego normalnie zapłacić, tak? No ja tutaj zrobiłem, dołożyłem się tyle, że dałem dobrą chemię, rozczyściliśmy to i zrobiliśmy, ale ile to sobie wytrzyma, no to jest na zasadzie zgaduj zgadura. No ale fajnie, że klient wie, no tutaj będziemy jeszcze dokańczać, bo się okazało, że teraz do boków nie pasuje maska i zderzak, bo są wypiaskowane, więc jeszcze będziemy poprawiać. Oczywiście klient też sobie zdaje pewnie sprawę, że ten zderzak już był połamany po przeżyciach, więc nie będzie chodzenia z lupą, aczkolwiek pieniądze będą no normalne, powiedzmy tak, bez fajerwerków, normalne.
Wiecie, z racji, że jakoś skończyłem jakąś dłuższą współpracę, święta idą, trzeba robić i też na tej zasadzie mi się wydaje, że powinniśmy działać, czyli nie tak, że ja robię tylko dobrze albo wcale, bo nie znamy każdego samochodu historii, żeby aż tak bezpośrednio się oceniać. Oczywiście ta BMK, którą ja ostatnio robiłem, no to jest przykład po prostu spierdolenia roboty po całości, bo malowanie uszczelek, malowanie jakichś tam przewodów i tych innych kurde rzeczy i to, co w ogóle na tym samochodzie widziałem, to jest przykład dziadostwa, ale da się samochód zrobić przyzwoicie, naprawdę przyzwoicie, w przyzwoitych pieniądzach, no ale gdzieś te jakby oszczędności muszą się pojawić, tak? Więc ja to tak widzę, bo trzeba odróżnić dziadostwo od oszczędności i budżetowości, gdzie już na pewne rzeczy nie mamy jakby czasu i pieniędzy, więc z nimi trzeba się pogodzić. Ale samochód na pierwszy rzut oka musi sprawiać pozytywne wrażenie i dopiero po jakichś dłuższych oględzinach tam jakieś małe niedoskonałości mogą być wyłapane i pokazane i tu. Ale jeśli chodzi o taką robotę dobrze albo wcale, no to panowie, no to dobrze albo wcale, no to jak wy robicie dobrze, jak was zatrudniają za 4000 szefowie, no to jak jego stać, bo weźmie od klienta w chuj i da wam tylko czwórkę, to możecie robić dobrze. No też nie za bardzo jakby to pasuje. <coughs> Przepraszam, Omikron. Omikron, nie. Ojmiakon, tak? Ojmiakon to teraz jakaś nowa wersja beta, gamma wyszła i mnie tam kurwa złapała. No, wiecie, gdzie ja widzę jakby najbardziej popularne, znaczy popularne. Jak ja to widzę, żeby wyjść z twarzą, jeśli chodzi o robienie trochę mniej dobrze, bo albo wcale, bo powiem wam tak, jakbym się miał kierować ja ambicjami, no to jest prawda taka, że siedziałbym bezrobotny, dlatego że większość napraw, bynajmniej spójrzcie sobie na kraje Europy Zachodniej, albo porozmawiajcie z kolegami, którzy robili w Europie Zachodniej, to jest sytuacja taka, że tam naprawy lakiernicze potrafią naprawdę chore pieniądze kosztować. Oczywiście chore ze względu na nasze zarobki. I tam naprawdę małe uszkodzenie to u nas to jest człowiek już zabytki w tych pieniądzach ogarnia, co tam kawałek przodu w nowym samochodzie, tak? Więc jakby to są ceny lakiernicze, które odpowiadają faktycznemu wkładowi. Więc tu dobrze, no jak przyjedzie do was klient z dwoma czy trzema elementami i wy mu powiecie 7000, no to podejrzewam, że 99% albo 95% się na to nie zgodzi i będzie miało wyjebane i pojedzie do takiego, co zrobi mu to za trójkę, albo jeszcze lepiej do takiego, co mu zrobi za półtora, więc tutaj jakby odnoszę się do waszego poczucia, że tak powiem, Niewykorzystywania się i nie robienia, kurwa, niedźwiedzi przysługi wszystkim lakiernikom dookoła i nie zapierdalanie za 300 zł element, tak? Cały czas będę do tego wracał, bo to jest główny psuciciel rynku i od tego się wszystkie problemy, kurwa, zaczynają, tak? Że kurwa się robi po... Tu nie ubliżam garażowi, bo też robię ostatnio w garażu, ale chodzi, garaż to jest stan umysłu, to nie jest miejsce, wiecie, to w ogóle nie ma jakby do siebie nic wspólnego. Ale o co mi chodzi, że dobrze albo wcale, no to albo będziemy takie brać horrendalne pieniądze jak na zachodzie i będziemy robić naprawdę dobrze albo wcale, albo sobie darujmy po prostu takie gadki, bo to w ogóle nie ma jakby odzwierciedlenia w rzeczywistości. Gdzie ja widzę jakby rozwiązanie tej sprawy i taki złoty środek, gdzie ja widzę na przykład sytuację taką, że jestem w stanie zrobić może mniej dobrze, ale nie na pewno wcale, bo powiem wam tak, mając rodzinę, musząc się utrzymać i ta Polska przecież też nie jest dla nas łaskawa, no to czasami robimy rzeczy poniżej jakby tego, co powinno być zrobione i nie powinna być to w żadnym wypadku dla nikogo ujma, ani określanie na podstawie takiej bardziej budżetowej roboty jego umiejętności, tak? Bo o co chodzi? Podstawą jakby zrobienia taniej i wyjścia z twarzą jest informacja i rozmowa z klientem, tak? Mianowicie jeśli mamy tanią robotę do zrobienia, to musimy wszystkie za i przeciw takiemu klientowi wyłuszczyć i wtedy albo się na nią zgodzi i robimy, tak? I wtedy wszyscy wiemy, na czym stoimy, albo się na nią nie zgodzi i szukaj sobie kogoś, dla kogo opinia nie ma żadnego znaczenia i generalnie ma na wszystko wypierdolone. I o dziwo też tacy ludzie mają robotę, tak? Robi co prawda za pół darmo, ale zawsze roboty tyle, że nie ma czasu taczki załadować, tak? Ale jeśli my na przykład chcemy jakiś poziom trzymać, bo tu nie tłumaczę w żadnym sposób takiego dziadostwa, jak było na BMC, tylko pragnę zauważyć jakieś takie ogólne schematy u nas, że dobrze albo wcale. Nie, jeśli jest informacja zapodana z odpowiedzią zwrotną, że ktoś to rozumie i właśnie tak jak ten mój klient, że on wie, że to wyjdzie kiedyś, tylko tak się zastanawia po jakim czasie, no to wszyscy wiedzą, na czym stoją i to uważam za bardzo uczciwy temat, a że ktoś, że to potem wyjdzie, no to też musimy też jakoś to zrozumieć, tak? Podstawa rozmowa z klientem, a mówię wam, ambicje, jeśli chodzi o nasz fach, to możemy sobie wsadzić w buty, bo jesteśmy usługodawcami, więc jeśli klient... Ja na przykład staram się takiej zasady trzymać, jeśli już mam mówić coś naprawdę budżetowo, to muszę tak, na pewno musi być w cenie uwzględniona cena materiału i to w miarę przyzwoitego. Do tego musi być uwzględniona moja minimalna jakby stawka dniowa, Żeby to było i żebym ja po prostu nie był stratny, bo ja nie po to coś robię, żeby kurwa jeszcze do tego dokładać. A druga sprawa, no jakieś tam otoczenie, tak? Czyli jakiś warsztat, jakieś prundy, jakieś wszystko. Jeśli klient na ten mój budżet przykładowy, ten minimalny się zgodzi i ja mu powiem szczerze, co ominę, a co nie, no to uważam, że układ jest bardzo czysty, bo niektórych samochodów no nie warto jest kurwa naprawiać na tip-top, jak on był pierdolony przez poprzednich 10 lat, żeby ktoś wydawał kurwa dobrze albo wcale robił kurwa bok za 10 koła kurwa na igłę, jak cały samochód jest psu z dupy wyciągnięty. Więc takie ambicjonalne podejście do tematu to ja traktuję trochę z przymrużeniem oka, tym bardziej, że widzę, jest tyle szarpania się z tymi chujami, co robią po parę złotych, psują rynek i ogólnie kurwa psują robotę i psują rynek i psują wszystko, żebym ja uwierzył, że wszyscy tylko robią dobrze albo wcale. No, jak gdyby tak było, to bym kurwa tylu spierdolin na swoje oczy kurwa piękne przez cały mój zawodowy fach nie widział, tak? A tak nie jest. Podstawa to jeszcze raz tak jakby wspomnę i już będę kończył, bo to nie będę tak rozwlekał dzisiaj. Podstawa w robieniu budżetowym albo mniej dobrze, ale nie wcale, bo kurwa musimy z czegoś żyć, to jest pierwsza rzecz, to jest podstawa, to jest bardzo dobre rozgadanie sprawy z klientem. Jeśli obie strony wiedzą, na czym stoją, kurwa, to wtedy możemy zejść z jakości, przyspieszyć z szybkością i wtedy wszyscy są zadowoleni, bo wszyscy wiedzą, na co czekają i za co płacą. I kiedy to jest niewskazane i kiedy to jest dla mnie chore. Dla mnie to jest chore, jeśli naobiecujemy komuś złotych gór, jak osoba, z którą współpracowałem, gdzie zaniża zupełnie wartość roboty i potem mam awantury z klientem, bo klientowi zostało wytłumaczone, że będzie mu kurwa, och, wróble będą kurwa z dachu owies jadły, a tymczasem kurwa budżet, który był ustalony, było kant dupy rozbić, tak? Więc to jest oszustwo, no tu jakby z mojej strony to żadne, tylko no to było później awantury zresztą się kręciły z tego tytułu. Ale też na przykład jeśli my bezpośrednio komuś tak zrobimy, no to jest już oszustwo. Oszustwo jest, jak na przykład weźmiemy za bardzo poprawnie, dobrze niby zrobioną robotę, a zrobimy to pożal się Boże, jak to się mówi, tak? Kiedy naobiecujemy złotych gór, cenę przypierdolimy, przyfasolimy taką zdrową, a zrobimy jak taki chłopek z garażu za 200, wtedy to jest oszustwo, ale jeśli wszyscy wiedzą, w jaką piłkę grają i wiedzą, gdzie jest boisko, ile trwa połowa, no to w tym momencie to ja uważam, że możemy poniżej swojego progu zejść. Pamiętajcie, tak jak murarze na przykład robią. Oni mogą wam zrobić dom w marmurach, złotych klamkach i deskach dębowych i to będzie zajebiste premium, ale nie każdego na to stać, nie każdy lokal tego wymaga i czasami trzeba położyć panele za 20 zł, więc człowiek, który kładł marmury i dębowe deski i montował złote klamki, jest w stanie zrobić na panelach z Ikei za 20 zł robotę i też powinien to zrobić w miarę poprawnie, oczywiście w mniejszych pieniądzach, ale też jakieś to ręce i nogi powinno mieć, tak? I jeśli następuje kłamstwo na linii tego, co obiecałem, a za co wezmę pieniądze, materiał, jaki miałem kupić, a co naprawdę kupiłem, no to tu jest patologia, ale jeśli chodzi o zrobienie roboty poniżej swoich jakby możliwości, no słuchajcie, no jesteśmy usługodawcami. Jeśli ktoś chce zrobić tanio, a my możemy i zmieścimy się w swoim jakby prywatnym budżecie, gdzie nie będziemy do roboty jakby dokładać, to na pewno będzie lepiej nam tą robotę oddać tym, którzy się znają na budżetową robotę, niż do jakiegoś paproka na budżetową robotę, bo może być robota budżetowa zrobiona przez kogoś, kto potrafi robić robotę, a może być robota budżetowa zrobiona przez kogoś, kto nawet nie potrafi policzyć dobrze materiału, który zużyje i potem ten samochód ląduje w krzakach, jest wyciągany z policją, kurwa, zniszczony po kilku latach stania w śniegu, błocie i wszelkiego rodzaju gównie, więc tutaj sobie rozgraniczmy i darujmy sobie te gadanie, ja tylko robię dobrze albo wcale, bo rynek weryfikuje takie sytuacje i gdyby tak wszyscy robili dobrze albo wcale, to nie byłoby tak tylu patologii, o których ja wspominam, o których wy sami wiecie i ogólnie tak jakby było, tak? Bo mówię, to już tak jest wyświechtane, kurwa, te hasło, że robię tylko dobrze albo wcale. Nie, panowie, ja też nie robię czasami dobrze. Ja robię to, co klient ma w portfelu, do czego sytuacja mnie jakby zmusza, tak? No bo jeszcze raz, jak samochód jest gówniany, to nie będziemy w niego pakować jakieś pieniądze, ale wypadałoby, żeby na drodze wyglądał jakoś przyzwoicie i tyle, no. Bez malowania komputerów, kurwa, pokładowych szyb od środka i desek rozdzielczych, tak? I do tego możemy jakby dążyć, żeby w miarę danego budżetu wykonać w miarę solidnie, tak? Oczywiście, no nie wszystkie, pomijamy dziadostwo, ale żeby to miało ręce i nogi i żeby faktycznie ta budżetówka to nie kończyła się tak, że to jest samochód odbierany właśnie z policją, a tym, że no, klient ma poczucie, że nie wydał tyle, co powinno to kosztować, ale żeby też był zadowolony. I jakby to jest morał tej całej historii. I pamiętajcie, ambicją to można sobie najwyżej zupkę chińską kupić i kurwa przy świecach siedzieć, jak będziemy w ten sposób podchodzić. Mamy rzetelnie zrobić, rzetelnie poinformować klienta, gdzie co i jak. Oczywiście wszystkich rzeczy nie przewidzimy w procesie naprawy, gdzie my ten skrót zrobimy, bo ja też nie jestem w stanie powiedzieć, gdzie zrobię zaciek, bo gdybym wiedział, gdzie zrobię zaciek na drzwiach, to już bym go wyciął, kurwa, zanim go zrobię. Takie pierdolenie, tak? Ale tak to mniej więcej wygląda, że nie wiemy, gdzie pójdziemy na skróty, ale wiemy na pewno, co możemy zrobić przyzwoicie, tak? I tego się trzymajmy i mówię. A teraz idą święta. Gdybym ja się jeszcze raz nie udzielił, bo na razie mówię, no jakiś ojmiakon mnie trochę dorwał, zatoki pozapychane, trochę chory jestem, a jeszcze w poniedziałek trzeba dalej cisnąć. No ale nowy rok się zbliża, słuchajcie, wszystkiego najlepszego wam życzę, zdrowia, szczęścia, wiadomo, kasy i bogatych klientów, ale przede wszystkim tak naprawdę to życzę wam zdrowia, I tak naprawdę to zdrowia, no, zdrowia i pieniędzy, no pieniędzy jakby w drugiej kolejności po zdrowiu, bo jak będziemy mieli zdrowie, no to wszystko inne powinno się pojawić, jeśli będziemy ku temu przeć i robić i działać, tak? A ja sobie w tym czasie wymyślę jakiś następny temat, który warto poruszyć. No i tymczasem, na razie.